Jest to my Polska. Siemaneczko. Ej, i może ja zacznę, okej? Ktoś... Okej, okay? okay. ale czekaj po... W jakich... okay. No dobra, e, nie więc... e, Dobra, w... E, więc dzisiaj W tym odcinku. E, w tym odcinku dojdziemy do jakiejś gildii. E, mhm. I czeka... JABŁUSZKO w Nie zlizałem! Zlizałem co się fliksami. Proszę mhm. bardzo. Serwer bardzo słaby, pozdrawiam administrację. Tak, czy macie w ogóle takiego chłopaka? Prof 4, bo 5, 2, 2, 3. O, ja bym na aurze. Ja na aurze, strefa jak nic, nawet nagra. Nie nagrywam. O tej myślałem, że my się z nie lubimy. Co? Jesteś free killem Serwer da I tak dobrze, bo serwer ja da Tomek, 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 TOMEK! Ej, dobra, ja dobra, dobra, ogar, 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 ogar no, A wiesz, on nam obydwom robi oszustwa? Wiem Ustawiłeś się tu set homo? Tak, nie co? Tomek! No? no. Serio miałeś cztery two no, seta? To a Tomek robi oszustwa cały czas to No. Gierierierierier... Ona <gibli> ranking na kluczach. O jak taki Kopf, to ja cię zapraszam, to muszę na tryhc, dam pisar po diamantach. Tak. 0. tak, tak. Już na tak. A ja cię tak ...od mojej pięknej. Tak. się szybko tak ja mam tej moment. Grasz na teraz na triplu, wiesz co to, Tomek. Widzę to suka z, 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 z. Z, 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 z. Suka proszę. A no a naprawdę ma Tomek to te, na 4, triplu, kasza, ziota, Tomek na triplu, Haha, jaka ha, ha, ha. Tomek, Tomek na triplu! Tomek to na Tomek, bo ty nie umiesz inaczej, tylko na triplu. Ha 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 Jakieś ostatnie słowa dzieciaczki? Dzieciaczki. dzieciaczki My jesteśmy tak się ciepie, znaczy ja Dzieciaczki... No jakieś, jakieś, jakieś słowa Jakaś Ej osoba? on nie zmłodszy ode mnie Agatic No, Tylko jak to... wam się podobała klepa? Eee, no serwerek, serwer... ja to... serwer jest! Tomek ej, a, a serwery zaremny i tak, nie? Ale ja brązko wierzymy to mieliśmy już zaplanowane, żeby cię sklepać. Wiem, bo... a ja wiedziałem. Ja tak, no, tak, wiedziałeś, wiedziałeś, no Tak. Dobra, więc myślę, że odcinek wam do. się spodobał i że... Tomek to fk, w na to fk,